Śniadanie mistrzów.
Powiedziałeś, że zrobisz wszystko dzisiaj, prawda?
Tak.
Jestem, słuchaj.
Tak.
Chciałem cię poprosić, żebyś specjalnie dla nas z autografem zostawiła tutaj odcisk swojej piersi.
O Boże.
Kaśka, on
No, słuchaj.
Trzeba to zwilżyć.
naprawdę nie będzie widział, słuchaj, spokojnie,
Drodzy Państwo, mamy różową akwarelę. Będziemy ją zaraz lizać i odciskiwać
Nie będziemy nic lizać, tu nic nie polega na lizaniu.
piękną pierś Kasi.
I odciśnij, zrobisz nam odcisk na kartce, naprawdę?
Tak, zrobię.
No to proszę, to poczekaj.
Dobra, okej. Dobra, poczekaj, to ja to...
<clears throat> Nie, ale nie rób tego śliną,
Ale to za mało.
No, tu jest woda, poczekaj, mamy wodę, dobra.
proszę cię, tu masz wodę. No dobra, to chodź. No on nie będzie widział, no
Ja nie będę patrzył, spokojnie, no.
Ale to nie chodzi o to.
ja posmaruję akwarelką, no. No dawaj, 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 jestem
Dobra, uwaga. Uwaga, Kasia się właśnie odwraca. Nie, Boże, ja nie mogę nie patrzeć, no przecież to jestem normalnym facetem. Dobra, uwaga, podniosła stanik.
Nie możesz patrzeć.
Michał właśnie maluje sutek piękny tym różową farbą.
Jezus Maria, ale jest.
I za chwilę będziemy odciskać...
Kocham cię, Kaśka, naprawdę.
Za chwilę <laughs> będziemy odciskać jej piękną pierś na kartce.
Czekaj, momencik. Dobra, wyobraź sobie, jak oni tam wszyscy siedzą teraz przy tej kamerce.
<laughs> Ja wyobrażam sobie, ja też tutaj siedzę.
Dobra, mam, uwaga. Dobra.
Jezus, Kaśka, jaki ty masz piękny biust. Uwaga, jest odcisk, dobrze. Trzymaj, trzymaj.
Zobaczymy, czy wyszło.
Jeszcze raz, jeszcze raz weź, jeszcze raz.
Dobra, jeden wyszedł.
Dobra, bo ty, ten sutek troszeczkę się tak widzę podniósł.
Przepraszam.
Dobrze, okej. Przytrzymaj.
Okej.
Dobra, pokaż. Wyszło?
Jest!
Jest!
Mam!
Mamy! Mamy odcisk!
Mam!
Zakończmy już tę audycję, proszę cię, Michał.
Kasiu, chciałem ci powiedzieć, że z tego miejsca, że naprawdę cię bardzo uwielbiam i podziwiam i chciałbym chyba z tobą spędzić życie. Czy twój mąż słucha dzisiejszej audycji?
Słucham?
Ona też nie może się pozbierać.
O.
Śniadanie mistrzów.
Więcej na www.eskarock.pl.